Cześć, witam Was serdecznie w następnych etapach budowy mojej makiety. W tej chwili zajmuję się wykończeniem przed budynkami stacyjnymi. Postanowiłem, że będzie to taki bruk, tak zwane kocie łby. Tutaj widzicie gotowy już element przycięty. Jest to strukturalny plac z Noha o numerze 60326. Tak, tutaj jest na obrazku coś w tym guście. I on będzie kładzony tutaj w tym miejscu pomiędzy brzegiem makiety a budynkami. Już mam przycięte gotowe elementy. Klejem wysmarowane podłoże i jedziemy z klejeniem. Mogłem oczywiście kupić elementy robione przez kolegę forumowego Hugwę z odlewy gipsowe, ale po przeliczeniu kosztów i w sumie też trudności z położeniem stwierdziłem, że to jednak będzie tańsza opcja. I w sumie gotowa, spatynowana, pomalowana.
Aby trochę zieleni później. Na razie mam tylko, kupiłem jedno opakowanie, znaczy się dwa, ale jedno wykorzystałem jako wykończenie gruntu pod magazynem, wokół magazynu Piko. Muszę teraz kupić następną taką matę, przynajmniej jedną. I ona będzie się ciągła, ta droga dalej. W tej chwili trzeba poczekać, aż klej wyschnie. Tutaj w tym miejscu to wszystko będzie wykończone jakąś drobną zielenią, połączone, żeby tych przerw nie było widać. Tutaj mam zamiar umiejscowić nieużywany tor. To wykorzystałem peron dwukrawędziowy, żeby głupio nie wyglądało, że od strony miejscowości czy coś jest też coś w rodzaju, nie coś w rodzaju, tylko że jest peron, a nic przy tym nie ma. No i tutaj ten tor nie będzie podłączony do całości. Będą stały moje stare dwa modele jako atrapy. Tutaj w najbliższym czasie mam zamiar z tego zrobić kozły oporowe z szyn. No i ta droga będzie się dalej ciągnąć gdzieś do tego mniej więcej momentu. Tutaj skręci do miasta teoretycznego. Oczywiście tu będzie tło. No, całe centrum operacyjne moje jest w środku. Także coś tam robimy. Po drugiej stronie zaczynam podłączać resztę napędów do mojego panelu sterowania. Także na ten czas to by było tyle. Dziękuję Wam serdecznie za wszystkie subskrypcje, że jesteście ze mną, że chcecie obserwować moje męczarnie, moje wypociny. I do następnego zobaczenia. Cześć.